Tymczasem na przerwie Wojtek chce porozmawiać ze swoim kolegą Oliwierem, który dał mu namiar na mężczyzn odzyskujących długi. Jest zły i nie rozumie, dlaczego mężczyźni szantażują go zamiast pomóc mu odzyskać pieniądze od Adriana.
Nie znam ich za dobrze, kojarzę ich od tego kolesia z osiedla. On mi o nich opowiadał.
Nawet ich nie znasz?
Nie mówiłem, że ich znam.
Czy sobie żartujesz? Co ty w ogóle o nich wiesz?
To, że lepiej z nimi nie zaczynać, to wszystko.
Przy ciebie będą miał przerąbane.
Nie przeze mnie, sam tego chciałeś. Lecz trzeba było myśleć wcześniej, teraz masz do mnie pretensje.
Dobra, chodź Wojtek, on ci już teraz nie pomoże.
Co za syf.
Co robimy?
Nie wiem.
Wojtek, może naprawdę powiedz to nauczycielom.
Co? W życiu. Zrywam się stąd.
Dobra, to ja też się zrywam.
Nie, nie, ty lepiej zostań w szkole. To będzie trochę podejrzane, że obydwoje zniknęliśmy, więc wiesz. Powiedz Turczyn, że źle się poczułem albo coś takiego, po prostu tak.
Gdzie się wybierasz ze swoją laseczką, co?
Ej, co? Zostaw ją!
Puśćcie nas! Puść mnie, bo zacznę krzyczeć!
Ej, zostaw ją!
Nie radzę, chyba że chcesz, żeby coś złego stało się twojemu chłoptasiowi.
Ej, wyluzujcie, naprawdę szedłem po te pieniądze.
Chodź do samochodu, porozmawiamy sobie.
Ta? To czemu słyszałem, że chcesz uciekać, co? Masz mnie za idiotę?
No nie, no naprawdę, serio, szedłem po te trzy kafle.
Ta? A może ci wierzę, ale muszę mieć pewność. Dawaj mi tam torebkę. No proszę!
Zostaw to!
Jaka ładna dzielnica, może cię odwiedzę?
Co wy robicie? Oni chcą porwać Wojtka!
Jak twój kolega chce odwiedzić, no to mi nie odda pieniędzy.
Profesorze, szybko!
Idziemy po pieniążki, idziemy.
Na pomoc!
Bandyci zamierzają porwać Wojtka, żeby nadal go szantażować. Na szczęście szkolna woźna widziała całe zajście i wezwała na pomoc nauczycieli.
Chodź do szkoły. Chodźcie do szkoły.
Niech pani szybko dzwoni na policję!
Ty i te twoje durne pomysły! Teraz jeszcze wiedzą, gdzie mieszkam!
Marysia, przepraszam.
Idioto! Zostaw mnie! Byłam przerażona, kiedy ciągnęli nas do samochodu. Bałam się, że nas porwą. Dobrze, że Dudziak i Lesicki tak szybko zareagowali. Bałam się o Wojtka.
Ale masakra. Mogło być naprawdę groźnie. Nie miałem w domu aż tyle hajsu. Gdyby się o tym dowiedzieli, mogliby mnie pobić, a nawet zabić. Nauczyciele uratowali mi dupę, ale akcja dalej nie jest zakończona.
Tymczasem 13-letnia Maja, która przykleiła sobie odstające uszy, chce na osobności porozmawiać z przystojnym policjantem. Wymyśliła, że jej koleżanka ma kłopoty i liczy, że mężczyzna będzie chciał pomóc. Stara się nie myśleć o tym, że skóra za uszami coraz bardziej ją piecze. Już ledwo wytrzymuje ból.
Tak, chodzi o moją koleżankę, ale nie ze szkoły, tylko taką inną. Nie chcę, żeby ktoś jeszcze o tym wiedział.
Mhm, dobrze, to powiedz.
Wydaje mi się, że ona zażywa narkotyki.
A dlaczego tak myślisz? Widziałaś, jak to robi?
To znaczy, widziałam, jak coś pali, ale nie wiem, czy to była marihuana, czy tylko taki skręcony papieros.
Mhm, papierosów też nie powinna palić, szczególnie w tym wieku. A powiedz, czy wiesz może, czy on ma chłopaka, może na przykład, który ma jakiś kontakt z dealerami, czy wiesz, gdzie mogłaby kupić ewentualnie, czy dostać takie narkotyki?
Ja nie wiem.
A koniecznie powinnaś o tym powiedzieć swoim rodzicom i nauczycielom. Niech oni poinformują jej rodziców, jeżeli masz rację, że to rzeczywiście chodzi o narkotyki, tylko jej pomożesz.
Dobrze.
Źle się czujesz? Co się dzieje?
Kręci mi się w głowie.
Halo, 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 halo. Dziewczyno, dziewczyno, halo, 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 Maja, Maja!
Mężczyźni, którzy napadli na Wojtka, zostali zatrzymani, a chłopaka wezwał dyrektor, zdenerwowany całym zajściem przed szkołą.
Daj się wzięli przed szkołą.
Nastolatek nie ma zamiaru mówić dyrektorowi, że wplątał się w kłopoty.
Chcą hajs od nas, pieniądze.
Pieniądze? Byłeś im coś winien?
Nie, nic, po prostu szantażowali nas, że jak im nie damy pieniędzy, to nas pobiją. A Marysie, że przyjdą do niej na mieszkanie.
Widziałeś ich kiedykolwiek wcześniej?
Nie, nie.
Na pewno? Dobra. Zadzwonię do twoich rodziców, poproszę, żeby przyjechali po ciebie.
Dobrze.
Muszę ich poinformować o całej sytuacji. A ty będziesz musiał porozmawiać z policją.
Dobrze, powiem im wszystko, co wiem.
Czy to na pewno wszystko?
Tak, tak. Sam jestem naprawdę zaskoczony, że akurat do nas się doczepili.
Dobra, możesz iść. Wojtek, teczka.
No, dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia. Nie wiem, o co chodzi, ale wydaje mi się, że to jest przypadek, że trafili właśnie na niego. Porozmawiam o tym z policją.
No i co, poskarżyłeś się Dyrowi?
Wiesz co, nikomu nic nie powiedziałem.
Jak coś powiedziałeś, co powiedziałeś mu? Przyznaj się.
Nie twój biznes.
Jeśli się dyrektor do mnie przyczepi, masz po mordzie, stary.
Co? Wiesz co, ty będziesz miał naprawdę przerąbane, jeśli nie oddasz mi tych pieniędzy, bo wiesz co, pójdę sobie do dyrektora i powiem mu, że wszystko jest przez ciebie.
Dobra, ale to nie ja sprowadziłem tych gości.
A, dobra, ale ty ich na mnie nasłałeś. Grozili mi pobiciem, a Marysie straszyli, że przyjdą do niej do domu. A to akurat Dyro wie.
Wiesz co? Dobra, a gdybym ja ci oddał połowę kasy?
Nie wkurzaj mnie naprawdę. Całe pieniądze, albo mi się przypomni, że cała sprawa zaczęła się od tego, że chciałeś mi sprzedać złom.
Wyluzuj, wyluzuj, okej? Jedziemy na tym samym wózku. Zobaczymy, jak to będzie.
Wiesz co, albo obydwoje dostaniemy zjebę od Dyra, albo żaden. Decyzja należy do ciebie.
Fakt, przyznaję. Wiedziałem, że motor jest do bani, chciałem oskubać Wojtka. Ale nie chcę kłopotów. Już mam dość afer na swoim koncie, a tym razem to się mogło na mnie źle skończyć.
Nie powiedziałem Dyrowi prawdy, bo po pierwsze, chcę odzyskać swój hajs, a po drugie, nie chcę być szkolnym kapusiem, bo w sumie sam do świętych nie należę.
Chodź, Maju, napijesz się troszkę wody.
Po tym, jak 13-letnia Maja zemdlała w klasie, dziewczynka trafiła do szkolnej higienistki. Nadal nikomu nie przyznała się, że żeby podobać się policjantowi, przykleiła sobie uszy klejem modelarskim.
Podeszła do mnie po lekcjach, chciała porozmawiać sam na sam o koleżance, która bierze narkotyki.
Ale powiedziała konkretnie, o kogo chodzi?
Nie, ale myślę, że o nią samą.
Jak o nią samą? Mówimy o trzynastolatce.
Tak, teraz dzieci bardzo wcześnie zaczynają eksperymentować z różnymi substancjami.
No, wierzyć mi się nie chce.
Myślę, że coś przedawkowała. Miała rozszerzoną źrenicę i nagle straciła przytomność.
Mhm. Rozumiem, no nic, no porozmawiam z jej matką, już dzwoniłam, zaraz będzie. Tak czy siak dziękuję pięknie za czujność.
Nie ma problemu, na tym polega moja praca. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Ja niczego wcześniej nie zauważyłam. Maja jest ostatnią osobą, którą podejrzewałabym, że coś zażywa. Trzynastolatka i narkotyki, no wierzyć mi się nie chce.
Wychowawczyni Mai, Anna Turczyn, chce porozmawiać z dziewczynką i dowiedzieć się, czy rzeczywiście wzięła jakieś narkotyki, jak podejrzewa policjant.
Przyjedzie też karetka, lekarz musi cię obejrzeć.
Co? Ale po co karetka? Ja nie chcę jechać do szpitala.
Maja, posłuchaj mnie. <clears throat> Czy ty coś zażywałaś? To po czym tak się źle poczułaś?
Ja nic nie zażyłam.
Pan policjant mówi, że brałaś narkotyki.
Ja? Ja nic nie wzięłam. Ja tylko...
Tylko co?
Ja chciałam już nie mieć odstających uszu i przykleiłam je sobie do głowy.
Jezus Maria, Maja. Maja, czym ty to zrobiłaś?
Klejem modelarskim.
Ewa, mogę tutaj prosić?
Już idę, tak?
Zobacz, ona klejem sobie przykleiła uszy do głowy.
Jezus Maria, jak mogłaś wpaść na tak głupi pomysł? Już zaraz to zobaczymy. No straszne.
To boli.
Wiem, że boli, bo dostałaś uczulenia. Wiesz co, przyjedzie karetka, dadzą jej po prostu zastrzyk, ale musimy pomyśleć... Jezus, jak usunąć ci ten klej?
Wczoraj zrobiłam próbę i zeszło rozpuszczalnikiem.
Co?
Boże święty, nie wierzę. Maja, czy twoja mama o tym wie?
Nie.
Dobra, słuchajcie, pójdę zobaczyć, czy przyjechała karetka, bo już powinni być, dobrze?
Mhm. <clears throat> Maja, powiedz mi, czemu ty to w ogóle zrobiłaś?
Będzie się pani śmiała.
No nie będę się śmiała, obiecuję ci. Powiedz mi.
Chciałam zagadać do tego policjanta i tak wymyśliłam, żeby ładnie wyglądać. Nienawidzę swoich uszu.
Jezu, dziecko, Boże, skąd wy w ogóle bierzecie te pomysły? Przecież ty jesteś prześliczną dziewczynką. Zresztą ja w twoim wieku też miałam odstające uszy.
Ale na pewno nie takie jak ja.
Daj spokój, Maja. Czegoś takiego to jeszcze nie widziałam. Żeby trzynastolatka wpadła na pomysł przyklejenia sobie uszu do głowy. No, jest to jakaś ulga, że nie chodziło o narkotyki, no ale z drugiej strony kompleksy dotyczące urody to też duży problem. Szczególnie dla dziewczynek w jej wieku. Teraz już wiem, czego będzie dotyczyć kolejna lekcja wychowawcza.
Marysia!
Licealista Wojtek Radwan cieszy się, że udało mu się okłamać dyrektora.
Zaczekaj chwilę. Marysia, dzięki za to, że zawołałaś pomoc i znowu uratowałaś mi tyłek.
Tymczasem jego dziewczyna Marysia jest wściekła, że chłopak znów wplątał ją i siebie w kłopoty.
Odważ się, okej? Tym razem przegiąłeś.
No, ale przepraszam, no.
Wiesz co? Teraz to ja mam gdzieś twoje przeprosiny. Wiesz, co ci się mogło stać? Mogli cię gdzieś wywieźć, skopać i zostawić.
No ale tego nie zrobili dzięki tobie.
No, ratowałam ci tyłek ostatni raz.
No, dzięki ci za to i za to, że nic nie powiedziałaś dyrektorowi o tej całej sprawie z Adrianem.
Mam nadzieję, że ty to zrobiłeś, prawda?
No wiesz co, tak nie do końca, wiesz... Zaczekaj chwilę.
No i co, się namyśliłeś się?
Dobra, nie gadaj tyle, masz tu swój hajs.
Dobra.
I teraz słuchaj. Sprawa jest taka, zapominam o sprawie. Po motor przyjeżdżam jutro.
Dobra, luz, taki mamy deal.
Jak to zapominacie o sprawie? To dyrektor o niczym nie wie?
A po co ma wiedzieć, że na własne życzenie zadawaliśmy się z dresami?
Odwaliło ci? Dlaczego znowu zadajesz się z Adrianem? Co powiedziałeś Dyrowi?
No, tylko tyle, że ich nie znam, napadli nas i zażądali pieniędzy.
Mhm. Ty kłamco.
No i co? Mam wyleczyć ze szkoły? Jeszcze by się pytał, skąd mam kontakt do nich i co? Mam wydać Oliwiera, tak?
Wiesz co, ja idę do domu, rób jak chcesz.
No ale Marysia, czekaj, no nie rozumiesz, jakbym tego nie zrobił, nie odzyskałbym tego hajsu?
Nie, ja mam już dosyć.
No Marysia, i kupię ci coś za to, ej!
Wojtek przegina. Nie dość, że naraził nas oboje na niebezpieczeństwo, to do tego kłamie i ma jakieś układy z Kubackim. Mam tego dosyć, nie chcę z nim już być.
Co ją ugryzło? Sprawa zaraz ucichnie, kolesie pójdą siedzieć za wyłudzenie pieniędzy, a ja nie mam zamiaru sobie robić wrogów w szkole. Mam nadzieję, że jej przejdzie. Zależy mi na niej. Marysia! Zaczekaj chwilę!
Marysia wściekła wychodzi ze szkoły. Jest zła, że Wojtek znowu ją okłamał i nadal zadaje się z agresywnym Adrianem.
Nie jestem kłamcą, no po prostu musiałem skłamać, żeby nie nauczyć tej szkole.
Nie ma zamiaru więcej spotykać się z Wojtkiem.
Twoim zdaniem lepiej, jak się dogadasz z Adrianem Kubackim, tak?
No nie, ale obiecuję, robię to ostatni raz.
Jakoś ci nie wierzę.
Obiecuję, serio. Naprawdę.
Dobra, rób co chcesz, Wojtek.
Marysia, nie wkurzaj się na mnie. Wiem, że ci na mnie zależy, skoro się tym wszystkim tak przejęłaś.
Spadaj, okej?
No, wiem, że zrobiłem głupotę. No ale zobacz, przynajmniej ściągnąłem tych gości i złapali ich na gorącym uczynku i teraz pójdą siedzieć.
Debilu, oni mają mój adres i jak wyjdą, to na pewno będą się na mnie mścić. Oto do czego doprowadziłeś, możesz sobie pogratulować.
Kilka dni później Maja przychodzi do szkoły. Spędziła w szpitalu jeden dzień.
Dajcie sobie, kochani.
Na szczęście uczulenie okazało się niegroźne.
Coś dla was przyniosłam.
Dziewczynka zrozumiała, że jej zachowanie było głupie i mogło źle się skończyć.
Co widzicie na tym zdjęciu?
Jakaś dziewczyna.
Mhm, okej, ale jaka?
Normalna.
Mhm.
Okularnica.
Okej.
Piegowata.
Kowata.
A mi się podoba. Mi też.
Mhm.
Chciałabym mieć takie włosy.
Mhm. Maja, a ty co o niej sądzisz?
Ma odstające uszy jak ja.
Mhm.
Ale ma ładny uśmiech.
Super. Dobra, to powiedzcie mi tak. Jaka ona jest? Ładna? Nieładna? I czy byście się z nią kolegowali, czy też może nie? Zobacz.
Spoko, ja tak. Tylko żeby nie chodziła tak wieśniacko ubrana.
Okej.
Ja też bym się z nią kolegowała. Chociaż piękna to ona nie jest.
Ja nie wiem. Musiałabym ją poznać.
To jakaś nowa?
Słusznie.
Będzie do nas chodzić? Czy może usiąść ze mną?
No właśnie nie. Bo, moi drodzy, to jestem ja. W waszym wieku.
Co?
Co? Naprawdę? A gdzie uszy?
<laughs> No właśnie, dorosłam, proporcje się zmieniły, uszy już nie odstają.
Ale aż tak?
No jestem tego najlepszym przykładem, tak? Słuchajcie, przyniosłam wam to zdjęcie, żeby wam uświadomić bardzo ważną rzecz. Wy cały czas rośniecie i wasz wygląd się zmienia i trzeba do tego bardzo spokojnie podchodzić.
Mi takie uszy się podobają.
Jak sobie je ostatnio przykleiłaś, to wyglądałaś jakoś dziwnie. Jakoś tak przeciętnie.
No właśnie.
A, szkoda, że to pani na tym zdjęciu, bo myślałem, że będę miał dziewczynę.
<laughs> Słuchaj, Nikodem, nic straconego z tego co wiem, Maja chłopaka nie ma.
To był głupi pomysł z tym klejem. Boże, jak to bolało, jak mi odklejali te uszy. Darłam się jak pokopana i nawet znieczulenie mi nie pomogło. Do teraz mnie piecze skóra. Już w życiu czegoś takiego nie zrobię.
Maja zrozumiała, że wygląd nie jest najważniejszy. Dotarło do niej, że nie musi niczego w sobie zmieniać, żeby podobać się i być lubianą.
Spieszyć się, bo moglibyśmy po drodze wejść do cukierni. Mają tam mega gofry.
Okej, spoko. Cześć.
Fajnie było na lekcjach.
No, zwłaszcza jak pani pokazała swoje zdjęcie. Odstające uszy chyba nie są takie złe.
Masz rację.
Marysia.
Wojtek nadal próbuje przekonać Marysię, żeby nie złościła się na niego i nadal była jego dziewczyną. Jednak nastolatka po tym, jak chłopak naraził ją na niebezpieczeństwo, nie ma zamiaru dłużej się z nim spotykać.
Poproszę sok. Ja proszę kolę. 2,50. Proszę.
Zazdrosny o dziewczynę licealista podstępem podaje koledze narkotyki.
Najważniejsze, że Radek zjadł kanapkę z tabletką. Teraz trzeba tylko czekać na efekty.
Szkoła jest do dupy!
Odurzony uczeń ośmiesza się przed klasą. Wkrótce chłopak dostaje zapaści.
Twój chłopak okazał się być Ćpunem.
kim? Radek nie jest żadnym ćpunem! O Jezu, to jest świetne, genialne!
Dwie blogerki z liceum fotografują bezdomnego w szkole, a zdjęcia umieszczają w internecie.
Właśnie dopiero pieniądze.
Dochodzi do kłótni z bezdomnym. Dziewczyny boją się, że zabiły mężczyznę.
Boję się, że znajdą go na tych działkach i dowiedzą się, że to my go zabiłyśmy.
Bożena wyznaje matematyczce, co zrobiły.
Zabiłyśmy człowieka, ale to był przypadek, naprawdę.